Bolesław Chrobry urodził się około dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Był synem Mieszka Pierwszego i Dobrawy, córki księcia czeskiego. Już od najmłodszych lat jego życie było pełne wyzwań.
Po śmierci ojca, Mieszka Pierwszego, Bolesław przejął władzę w dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Bolesław Chrobry już jako młodzieniec znalazł się w centrum nie tylko politycznych, ale i wojennych zawirowań. Z jednej strony był wychowywany w atmosferze chrześcijańskich wpływów poślubienia przez jego ojca, Mieszka Pierwszego, czeskiej księżniczki Dobrawy. Z drugiej zaś, jego przyszłość jako władcy była pełna napięć, z rywalizującymi o władzę możnymi i wojownikami. Jego pierwsze kroki na drodze do tronu nie były proste, ale już wtedy zaczął wykazywać się nieprzeciętną odwagą i charyzmą.
Bolesław Chrobry to nie tylko polityk, ale i wojownik, który prowadził wiele wojen.
Jego najbardziej znana wyprawa na Niemcy miała na celu pokazanie siły Polski. Chrobry potrafił wykorzystać zarówno siłę zbrojną, jak i dyplomację, by osiągnąć swoje cele.
Zjazd gnieźnieński z jego historycznym znaczeniem pozwolił Bolesławowi Chrobremu zbudować trwałe relacje z Ottonem trzecim.
Bolesław Chrobry pozostawił po sobie silne państwo, które miało znaczną pozycję na mapie Europy. Jego decyzje militarne, jak i dyplomatyczne miały ogromny wpływ na przyszłość Polski. Pod jego rządami kraj rozwijał się, zyskiwał wpływy i umacniał swoją tożsamość na tle innych państw. Jego panowanie było również czasem wielkich reform wewnętrznych, takich jak budowa sieci grodów, które zapewniły bezpieczeństwo i administracyjną organizację kraju. Był także twórcą polskiej hierarchii kościelnej, a jego śmierć zakończyła złotą erę w polskim średniowieczu.